Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, trzydziestym którymś już nawet nie pamiętam, e, odcinku ze serii gry The Sims dwa Oldcastle. E, widzicie, znowu jesteśmy u Phoenixów, znaczy w sumie to nie jest takie znowu, bo ostatnim, ostatnim razem chyba nimi zamykałam turę. E, I teraz też już jest przedostatnia rodzina w tej turze. Ale jakby nie przypominam, znaczy mam takie wrażenie, że dopiero niedawno nimi grałam. Może dlatego, że mam e, bardzo tutaj, jeśli chodzi o pamięć co do, do nich, jak to chcę tutaj rozegrać, jeszcze trochę pomysłów mi się... E, aha, dziewięćdziesiąt osiem na dziewięćdziesiąt osiem. Jeszcze trochę mi się tu pomysłów e, jakby wyklarowało. Jeszcze tym bardziej wiem, co chcę zrobić. Yy, tylko mi powiedz, czy ty masz hobby? Aha, no tak. No tak. Wszystko już wiem. Czy ty dzisiaj pracujesz? Nie. A ty, Jimmy? Ty, ty mnie nie interesujesz. Ty również dzisiaj nie pracujesz. Wow, to by można by było wziąć ślub, bo oni są w sumie... I chwilę, bo ja tu muszę trzydzieści dni. Oni mają trzydzieści lat teraz. Dziecko jeszcze nie planuje w tej rodzinie. Ale no w sumie jak mają wolny dzień, znaczy oni w sumie nawet nie mają zbytnio... Oni w ogóle jeszcze nie są um, jakby oświadczeni. Nie było tutaj żadnych oświadczeń, ale myślę, że to można y, szybko nadrobić. I nie będę tutaj robiła raczej wesela. Także zobaczcie, jak, jak z przyjaciółmi. Ty masz sporo przyjaciół. I ty to już też w ogóle masz sporo przyjaciół. W ogóle praktycznie samych facetów tutaj widzę. Mogliby jakieś małe wesele urządzić, jakieś takie kamera, ka- kameralne. Przestańcie się bić. Ty z Erikiem, bo się nie lubisz z Erikiem, z jakiegoś powodu nadal tu są. On, a Ivy też tutaj jest. Ten się w ogóle nienawidzi i atakował dzisiaj y, Julię, która już też tutaj nie mieszka. Aha, wy w ogóle macie taki strój. Spoko. Nie mam nic przeciwko, żeby Sam miała taki jakby spódnicę, yy, jakąś właśnie spódnicę z tym, z, z jakimś takim, z taką ładniejszą górą, taki dwuczęściowy strój wizytowy. Nie mam nic przeciwko temu, w sumie mi to do, do niej nawet pasuje. Ja tu niby mam jakąś taką spódnicę z, z żakietem i mi by to w sumie do y, tej pasowało, do Sam. Mam też no, na pewno jakiś taki komplet ze spodniami, o właśnie. I do niej to, to, to też by mi pasowało do niej. To zrobimy tak, że dzisiaj tutaj będą szybkie zaręczyny i szybki ślub. I jako że oni razem mieszkają, są sobie zakochani, to myślę, że nie będą kombinować, że im tak za bardzo na tym też nie zależało.
Już mieszkają, no sporo razem, oni od początku razem mieszkają, a w poprzedniej turze chyba doprowadziłam do tego, że mm, się w sobie zakochali. No i w sumie taki szybki ślub też by mi pasował tutaj pod względem mojej historii, jaką chcę tutaj poprowadzić. I ona urządzi tutaj wesele. Spoko. Wesele. <laughs> A ty możesz dalej te kanapki przygotowywać. I dobrze, kogo my za- zaprosimy? Eee, hmm. Może Taja, bo tu mieszkał i wiem, że na pewno sam, się, znaczy nie sam, tylko Jimmy się też z nim przyjaźni. Mm. Ashley był... <laughs> W sumie dziwne, gdyby Ashley przyszedł, bo w sumie sam chyba miała z nim coś ten tego, ale w sumie myślę, że sam by go zaprosiła. Sanjaya może nie. Aha, tylko w ogóle dwóch maksymalnie gości, no tak. No dobrze, niech będzie tych dwóch. Jeszcze zobaczę, ty się z Arkiem akurat przyjaźnisz, no ale ona go nie cierpi. Yy, nie, no dobra, zostawię tych. Ty taka Ashleya chyba nie znasz. O ile go w ogóle znasz. No ale dla Sam to był ktoś szczególny, bo z nim miała pierwsze barabara. Prawda? Tak. Dobrze pamiętam. O, w ogóle... Aha, Eryk już jest twoim wrogiem. Ech. Ale w sumie to fajnie. Mi się, mi się to podoba. No bo jest coś nowego. W ogóle stać was na tą matę? Ja miałam taką matę. Zainstalowałam tą matę. Na pewno zainstalowałam tą matę. Tylko nie wiem, gdzie ona jest. Czy ona będzie w dywanach? Bo na łuk ich nie stać. No cóż, nie zainstalowałam tej maty. M- mój jakby fail. Nie stać ich na żaden tort ślubny, ani nic takiego. Także będą w biedzie. <laughs> Tutaj brać ślub. Um, no trudno. Trud- no mówi się trudno. Co mogę, co mogę więcej powiedzieć? Mu- I tyle. <laughs> Muszę pobrać tą matę. Się przyda jeszcze pewnie do Ramaswami, chociaż w którymi będę grać w po- następnym odcinku. Ty znowu chcesz kogoś atakować. Sam. Nie. Ja ostatnio stwierdziłam, że ja tu, jak ja, jak ja zaczęłam planować dramy, które planuję tutaj w Oldcastle, to stwierdziłam chyba, że to będzie zbyt dużo <laughs> i chyba wszystkich nie zrealizuję, ale drama na pewno tutaj w tej rodzinie będzie. Będzie u Phoenixów. Sam Thomas, Jimmy Phoenix. Thomas będzie miała dwuczłonowe nazwisko. Ja to muszę sobie zapisać, w sensie muszę kupić obrazek. I później zmienić na Phoenix Thomas czy Thomas Phoenix? Chyba Thomas Phoenix będzie.
Nie wiem, jak to, jak to się dzieje z nazwiskami dwuczłonowymi, czy najpierw jest rzeczywiste... Chyba jest najpierw od męża, a później jest o, rodowe małżonki. Czy tej osoby, która, wiecie, zmienia nazwisko. No dobrze, porozmawiaj sobie z nimi. Ty, ty znasz Ashleya. No, wy chyba byliście, bo... O nie, kto jest chory? Czy Ashley jest chory? Bo on już jest, ma grypę oczywiście. Nie. Bo ty chyba byłeś w akademiku, prawda? Tak, ty byłeś razem z Sam, właśnie ty go tam poznałeś. No dobra, tamten sika. To nie przedłużajmy tutaj już. Fajnie by było na kominku. I ta tutaj <laughs> gazeta stara. O, pięknie. Uuu. A ten ma pie- widoki pierwsza klasa. Ładnie sobie usiedli. Brawo. Nie ma łuku, także <laughs> jest jak jest. Ten już oczywiście, bo musi, musi skorzystać z toalety, jako że ma już grypę. To weź sobie. Weź sobie kanapkę, którą zrobił ci już twój mąż. <laughs> Muszę, muszę wygooglać, co z tym nazwiskiem. No i tak, nie znalazłam żadnych. W sensie, niby kolejność jest dowolna i ode mnie zależy, czy bardziej mi się podoba Phoenix Thomas, czy Thomas Phoenix. I bardziej podoba mi się Thomas Phoenix, więc takiej ustawię. Byłoby pięknie, gdybym nie postawiła znaku równania, tylko myślnik. Ty zamiast jeść chipsy, to byś mógł zjeść yy, kanapkę, którą sam przyrządziłeś. O, to Tyler jest chory. Bye. Tyler, ja naprawdę nie chcę, ja naprawdę nie chcę być niemiła, ale idź sobie. <laughs> Znaczy nie Tyler. Skąd mi się wziął w ogóle Tyler? Ty. Idź. Ty, błagam cię. Czy, czy on już też jest chory? O, super, i zatkała kibel. Nie, ty, ty sobie idziesz, Ty. Super ślub. Będą go spędzać w osobnych pokojach tak, żeby nie zarazić e, Ashleya, chociaż myślę, że on już jest zarażony. Dlatego ona od, y, będzie czyściła i próbuje odetkać kibel, a on będzie malował. A on sobie miał iść i sobie nie poszedł.
To jest, kochanie, twój prezent ślubny. Namalowałam ci obraz. Twój portret. Jest fioletowe. Tutaj wszystko jest fioletowe. Albo białe, lepiej by było. Aha, nie ma białego. Dobra, to niech będzie ten czarny w takim razie. Jeśli chodzi tutaj o to zauroczenie, to ja nic nie będę y, zmieniać. Tak jak już chyba wspominałam w poprzednim odcinku. Um, niech to jest tak, jak jest. Myślę właśnie, że Jimmy się tak szybko oświadczył i postarał się również, y, y, jakby zaproponował ślub, małżeństwo sam, bo my, myślał ciągle o Julii, <laughs> ale wiedział też, jaka jest jej historia, bo mieszkali w jednym bloku właściwie, że chciał też o niej szybko zapomnieć, a no jakby on kocha Sam, jest pewny tego, że chce spędzić, spędzić z nią resztę życia i myśli, przynajmniej ja tak myślę, <laughs> myślę, że na jego miejscu jego wątpliwości by mogły zostać rozwiane właśnie taką szybką decyzją o ślubie, o założeniu rodziny, jakby ustatkowaniu się z inną, znaczy z kobietą, którą kocha mimo wszystko. Bo przypominam, że on się zauroczył sam jeszcze zanim zakochał się, znaczy on się zauroczył Julią, bo teraz nie wiem, co, jakie imię powiedziałam, bo mylę ciągle te imiona. On się zauroczył Julią i jeszcze sam y, go nic nie łączyło. Byli tylko współlokatorami i na studiach, i tutaj, y, i po studiach. Bo jakby zakochali się w sobie dopiero później, stosunkowo późno. I biorąc pod uwagę to, ile Julia przeżyła i sama się wyprowadziła, zostawiła syna Erykowi do wychowania i tak dalej, no jakiś bagaż traumatycznych przeżyć posiada, także no Julia wtedy też nie, nie, nie miała łatwo, pewnie również dalej kochała Eryka, bo to, że on ją zostawił, to nie znaczy, że ona tak się szybko z niego wyleczyła. Także myślał, że tutaj sam jest właściwą y, drogą. Ja to wykorzystam w późniejszym czasie. Myślę, że tutaj akurat z premedytacją y, trochę popchnę go w ramiona mm. Julii, tylko też ze względu, bo mam... Bo ty już śpisz. Może się jeszcze na chwilę obudź, proszę cię, bo chcę to zademonstrować. No nie będziecie mieli po, nocy po, poślubnej ze względu na to, że oboje jesteście teraz chorzy i znowu tutaj wszyscy wy... O właśnie, on zarazki tutaj rozsiewa. Po co ja to... Po co ja ich tu zapraszałam?
Nie, nie, nie. I ja mam tego moda na to, że mogą się kłócić yy, i mogą być do siebie wredni. Yy, też jeśli chodzi o nastolatków dorosłych, dzieci dorosłych, nastolatków, dzieci i tak dalej. W sensie w różnych grupach wiekowych yy, bez tego moda by się nie dało. Tylko chyba seniorzy z dorosłymi mogą się kłócić i młodymi dorosłymi na studiach. A zresztą grup wiekowych to nie do końca działało i no, mam tego moda, żeby właśnie być dla siebie wrednym też yy, częściej. Więc myślę, że to wykorzystam, bo tak jak już mówiłam, myślę, że ze względu, yy, bo poczytałam trochę o tym, w Arium, jak chyba w sumie w każdej pracy, można mieć yy, wadę wzroku, ale do pewnego poziomu. I myślę, że może jej to przeszkodzić. Wiadomo, że trzeba tutaj sobie dopowiedzieć w Simsach wiele rzeczy, również takich, że no sam ma poważniejszą wadę wzroku i przez to nie będzie mogła się piąć dalej w górę, albo będzie jej to szło bardzo ciężko. O, tu są rachunki. sto osiemdziesiąt osiem, nawet ich stać. <laughs> I później to wykorzystam. Wykorzystam tą relację, jaką ma z Julią, ale sam myślę, że również nie będzie, nie dość, że jakby będzie wredna dla Jimmy'ego, swojego męża, że będzie na, na nim wyładować swoją frustrację, bo inaczej tego nazwać się nie da, to myślę, że Ashley tutaj też może mieć, on nie będzie miał raczej skrupułów w to, żeby mieć romans z Sam, tym bardziej, że kiedyś coś ich łączyło, ale myślę, że to będzie taki, yy, wiecie, tylko taki przelotny romans, tylko jakieś takie mm, odświeżenie znajomości, nie wiem jak to nazwać, tak, tak, takie nie, niezobowiązujące, w sensie takich bez, be, raczej bez żadnych e, uczuć do siebie. Wiadomo, że jak będą robić jakieś romantyczne interakcje, no to o, Simowie to jakby miłość poleci i tak dalej, że będą się kochać, ale ja bym tego nie, tak nie nadinterpretowywała. <laughs> E, tylko raczej tak, wiecie, bez, bez y, jakichś takich ekscesów. A tutaj, jeśli chodzi o Jimmy'ego, to wydaje mi się, że on jest bardziej uczuciowy. O, Sam jest zdrowa, naprawdę? <laughs> Możesz mi dać... Y... O, mogę go wyrzucić. Ja bym chciała pi- pieniądz od ciebie, żebyś ty mi w końcu dał. E, to się jakoś go pytało? Czy się z nim rozmawiało? Nie, nie wiem, jak, jak to teraz zrobić. Może spróbuj z nim porozmawiać. Oni tam zaraz po prostu wszystko wykaszlą.
Eryk, błagam cię, idź stąd! Możesz się z nim pokłócić? Ja bym chciała, żebyś ty dał nam pieniądze. Dobrze, to poczytaj sobie, nie wiem, albo pisz sobie, w, w, czy to daje jakąś zabawę, daje. O, sam wróciła. Czy będzie awans dzisiaj? Tak, dzisiaj awans. Ech. Wow, teraz musi dużo zdobyć też punktów kondycji. Kennedy Cox, kim ty jesteś? My się jakoś dobrze znamy, czy nie? Nie, to myślę, że możemy się z tobą pożegnać. Myślę, że ty byś... Pff, nie wiem, kogo wolałaby zaprosić. Ktoś, kto tu nigdy nie mieszkał i nie jest chory. Yy, to może tego staruszka Makoto, bo z nim może też w łapki pograć albo coś takiego. No, aha, bo, a, yy, bo ty tutaj mieszkasz. No to dobra, to go odwiedźmy w takim razie. On chce zdobyć punkt gotowania, chociażby mu się przydało punkt techniki, ale nie będę mu tego bronić. Masz też słaby, jeśli chodzi o poziom towarzystwa, znaczy taki średni. Ty miałeś sobie iść, co, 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 co ludzie, kurde, nie, nie wiedzą, co to znaczy papa? Aha, i jako, że on jakby nadal coś czuje do Julii, to ja będę się starała też unikać z nimi póki co kontaktu. Nie będzie do niej wydzwaniał, nie będzie jej zaczepiał, nie będzie jej zapraszał, nic jakby, wiecie, yy, mech. Yy, tylko jeśli właśnie się jak spotkają gdzieś na mieście, jak w poprzednim odcinku, to myślę, że wtedy <laughs> mogą pomyśleć o tym, żeby, wiecie, ze sobą zamienili, zamienili kilka słów. Myślę, że dzisiaj sobie zrobią noc poślubną, dzień później, <laughs> chociaż są bardzo wyczerpani, ale mam nadzieję, że jeszcze dadzą radę trochę wytrzymać. Tylko dobrze, że on ma dzisiaj dzień wolny, bo on jest naprawdę bardzo w podłym nastroju. <laughs> I nie udało mi się ich ze sobą barwnąć. A ty możesz go poprosić w końcu o pieniądze? Zastanawiam się, bo w sumie minął właśnie trzeci dzień, ale oni byli w pracy, Jimmy się zajmował sobą. No tak, tutaj się teraz nie pouczy, nie pouczy charyzmy. Ale zastanawiam się, czego nie wyrzucić, bo nie mogę go zmusić do zapłaty. Yy... Kurczę, nie potrafię kliknąć. O, on już zdobył maksymalny? Ta, ale fajnie. Nawet, będzie, nawet ma wspomnienie właśnie, że osiągnął maksimum, jeśli chodzi o hobby w sztuce i rzemiośle. W sumie pierwszy sim, który osiągnął jakiego, jakikolwiek sim osiągnął w tej serii dziesiąty poziom w hobby.
Ale on przynajmniej wyciąga rachunki. Tylko szkoda, że jeszcze za nie nie płaci. W końcu możemy mieć swoją noc poślubną. <laughs> On nam, przysięgam, spali niedługo dom, znowu przypiekł i prawie spalił. Gotowe danie. Super, jakaś maskotka do niej dzwoni. <laughs> Zastanawiam się, no, czy ty byś mogła po prostu sobie skakać na skakance. Bo nie mają żadnej maszyny, a ja ich chyba wprowadzę i wyprowadzę. Sprawdzę, czy to coś da. Mm. No i w następnej turze zobaczymy, bo ja i tak go dzisiaj wyrzucę, tego Ryana. Jeśli nie chce płacić, to niech spada. Będzie drama.
Shuri. Famo Wam.
Albo i nie. Myślałam, że wiecie, to będzie takie yy, wypierdzielaj, <laughs> spadaj i tak dalej, ale nie. Okej. Myślę, żeby mi nie spakować większości rzeczy. W sensie yy, na pewno szachy z tymi stołkami i z tym. A reszta może nie. <laughs> Reszta niech, wiecie, będzie. Ja ich dzisiaj właśnie tylko wprowadzę i wyprowadzę. No, odwrót, wyprowadzę i wprowadzę i do tego samego apartamentu. I zaczniemy sobie co prawda od poniedziałku i skończymy na wtorku. Tak jak ostatnio było. Bo nie chcę tego robić w połowie tury następnej. No i ustawię jakoś, żeby była zima. W sumie to pierwszego i drugiego dnia było tylko jakieś takie zamiesza- zamieszania, a później już było dosyć spokojnie. Ja ich nawet nie będę kładła dzisiaj spać. Yy.
And Fred Eating my dear Lord
No bo po co? <laughs> Jakby zaraz i tak im się odświeżą. Zobaczymy, co z tego wyniknie. Zastanawiam się, czy może tego im też nie... Aha, nie, nawet nie można tego włożyć do wyposażenia, także nawet im tego nie będę brała. Ale w sumie z mojej strony to by było na tyle w tym odcinku. Oczywiście Jimmy sobie idzie, bo dlaczego by nie? Zawsze tak jest. Zawsze, zawsze to robią, zawsze to robią, dlatego nie będę przedłużać. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał i będziecie chcieli zobaczyć do kolejnych, do których Was bardzo serdecznie zapraszam. Z mojej strony to wszystko. Trzymajcie się. No i cześć.